Gran Turismo siedem, ekskluzywna produkcja na PlayStation pięć, jest triumfalnym powrotem serii do korzeni symulacji wyścigów. Ta gra łączy w sobie dziedzictwo poprzednich części z nowoczesnymi technologiami, oferując niezrównane doświadczenie zarówno dla weteranów, jak i nowicjuszy. Dźwięk silników i efekty dźwiękowe są również imponujące, szczególnie gdy wykorzystuje się potencjał systemu audio PlayStation pięć. To sprawia, że każda wyścigowa sesja jest emocjonująca i wciągająca. Jednym z głównych atutów Gran Turismo siedem jest jego rozbudowany model jazdy. Każdy pojazd zachowuje się inaczej, wymagając od gracza adaptacji i nauki. Gra oferuje zarówno tryb kariery, który jest pełen edukacyjnych i angażujących wyzwań, jak i różnorodne tryby online, pozwalające na rywalizację z graczami z całego świata.